Właśnie minęła godzina dziewiąta. Godzina dziewiąta, siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z tej strony Aleksandra Fiddler, wasz tłumacz przysięgły, nauczyciel języka angielskiego, no i oczywiście korespondentka i reporterka wiadomości śniadaniowych. I jak zwykle w piątki nadaję dla was wiadomości śniadaniowe, czyli wiadomości dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, kochani, w ten dość chłodny poranek. Dajcie znać, kto nas ogląda. Jak zwykle jest Gosia z Selby. Witam Cię, Gosiu, bardzo, bardzo serdecznie. Jest Karina z mroźnego Somerset i to jest właściwie nasz ten, ten mroźny, ten mróz, to jest nasz pierwszy temat. Już z Wami się przywitam. Jest Ewa z Polski, wita Agnieszka z Gół, Magda i Ania pozdrawiają z Torquay, Ania z Hounslow, witam Was, dziewczyny i chłopaki, bardzo, bardzo serdecznie. Marzena z Broxburn, Mariusz z ciężarówki wita, Aneta z Salisbury, Agnieszka z Szaroburego Londynu i Asia z Wellingborough, Agata z Tipton, Małgorzata z Trowbridge. Cześć, witam Was, kochani. E, tak, to zimno to jest nasz pierwszy temat. Czy Wy sobie wyobrażacie, że po tym takim bardzo, bardzo ciepłym końcu roku, po ciepłych świętach, teraz w tym roku postanowiła pogoda nam zrobić psikusa i zrobiła się zima. Na ten weekend przewidywane są zawieje i zamiecie śnieżne. Podobno ma gdzieś nawet spaść śnieg. Czy tak będzie? Jak to, jak to w Anglii, jak to, jak to w Wielkiej Brytanii bywa, nie wiadomo, ale rzeczywiście temperatury są minusowe, w nocy są minusowe, jest szron już od kilku dni, jest zimno w nocy. Zobaczymy, jak to będzie. Dajcie znać, czy u Was spadnie jakiś śnieg, no bo, no bo ja śniegu od wielu, wielu lat, chyba od siedmiu, nie widziałam. Dobrze, no więc to jest nasz taki pierwszy temat, krótka piłka i zaczynamy od tematów, mamy dzisiaj dużo, chyba ze siedem różnych tematów. Zaczynamy od tematu wyborów prezydenckich, ponieważ już zaczynają się, już zaczynają się, um, <laughs> zaczyna być gorąco. W Polsce oczywiście kampania prezydencka może jeszcze nie ruszyła pełną parą, ale oczywiście teraz kandydaci zbierają te podpisy, więc agitują, próbują jakoś po prostu zdobyć głosy i podpisy wyborców po to, żeby znaleźć się na tej liście docelowej. Różni są kandydaci. Wydaje się, że trzech kandydatów no, jest w, w tych sondażach, mają takie wyniki, że mają jakieś szanse rzeczywiście na zdobycie tego stanowiska. Ja jak zwykle nigdy w życiu nie będę angażowała się w politykę i nigdy nie będę ani zdradzała swoich poglądów, ani agitowała kogokolwiek do głosowania na kogokolwiek, natomiast na pewno Was poinformuję o tym, jak to wygląda technicznie. I mamy ogłoszenie, mamy ogłoszenie ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Londynie o tym, jak będą się odbywały wybory. Jest to ważne, ponieważ um, Były takie pogłoski i była nowelizacja ustawy proponowana, która przechodziła przez Sejm, ale wydaje mi się, że nic z nią się nie stało, czyli nie weszła w życie, dotycząca wyborów korespondencyjnych. Natomiast mamy um, oświadczenie, które niestety mówi, że jeżeli chcecie głosować w wyborach prezydenckich Wielkiej Brytanii, prezydenckich w Wielkiej Brytanii, to musicie to zrobić osobiście. Więc przynajmniej jak na razie tak wygląda to oświadczenie. Na pewno głosowanie osobiste i lokale wyborcze, które będą podane dokładnie do dwudziestego ósmego kwietnia, więc jest, jest, jest jeszcze czas na to, żeby się dowiedzieć, gdzie jest nasz najbliższy lokal wyborczy. Jak zwykle w Wielkiej Brytanii ten cały wschód, wschód nie, przepraszam, zachód, zachód Wielkiej Brytanii jest taki ubogi w te lokale, czyli im bardziej na zachód mieszkacie, tym pewnie będziecie musieli dalej jechać do lokalu wyborczego. Natomiast wybory prezydenckie odbędą, odbędą się w niedzielę osiemnastego maja pomiędzy godziną siódmą a dwudziestą pierwszą czasu lokalnego, czyli czasu brytyjskiego. Oznacza to, że nie będziemy głosować w tych samych godzinach co Polska. Polska zacznie głosować o godzinę wcześniej i skończy o godzinę wcześniej, a my o godzinę, że tak powiem, w czasie rzeczywistym. Nie wszyscy razem pójdziemy do urn, czyli ci, wasze rodziny w Polsce mogą już głosować od siódmej do ósmej w Polsce, a my jeszcze nie będziemy mogli tutaj głosować. Czyli te wybory zakończą się o godzinę wcześniej w Polsce, a Wielka Brytania jeszcze godzinkę będzie mogła sobie głosować. Więc wszyscy wiedzą, obywatele polscy przebywający poza granicami Polski muszą stawić się osobiście, wcześniej muszą się zgłosić na listę wyborców, ale oczywiście o tym będę informować Was bliżej tego terminu, natomiast tyle w temacie wyborów prezydenckich wiemy. Niestety, jak z tego wynika oświadczenia, nie będzie możliwości tego głosowania drogą korespondencyjną, czyli jednak jeżeli ktoś będzie chciał głosować, będzie musiał jechać do lokalu. Dobrze, nasz drugi temat, znowu krótka piłka. To są, kochani, stopy procentowe. Wczoraj Bank Anglii ogłosił trzecią z kolei obniżkę stóp procentowych. Czy to jest dobra wiadomość? Raczej tak, szczególnie dla osób, które mają kredyty mieszkaniowe, duże pożyczki o zmiennej stopie oprocentowania. Jeżeli macie takie zadłużenia, jeżeli macie takie zobowiązania, to dla Was jest to dobra wiadomość, ponieważ z tego bardzo, bardzo wysokiego pułapu ponad pięć procent w tej chwili stopy, bazowa stopa procentowa, na podstawie której obliczane są różnego rodzaju produkty kredytowe, oferty kredytowe, oferty pożyczek, została obniżona z cztery przecinek siedemdziesiąt pięć na cztery i pół. To generalnie jest dobrą wiadomością, no i pokazuje, że jakiś taki umiarkowany optymizm, jeżeli chodzi o gospodarkę. Natomiast w tym samym czasie powiedziano o tym, że w momencie obniżenia stóp procentowych kurs funta spadł, więc niezbyt dobrze rynki na to zareagowały, ale również ogłoszono bardzo nieciekawe wiadomości, raczej takie no, budzące dreszczyk przechodzący po kręgosłupie, dotyczące wzrostu gospodarczego, który nie jest jakiś nie wiadomo jaki, raczej, raczej kiepski, bardzo kiepski produkt krajowy brutto. No i mówi się, kochani, o tym, że inflacja może wzrosnąć w najbliższym czasie, nawet w ciągu najbliższego miesiąca. Niektórzy mówią trzy i siedem procent, że do, inflacja wzrośnie, niektórzy nawet mówią, że ponad cztery procent, więc nic dobrego tutaj to nie, nam nie przynosi. Czyli stopy procentowe, dobra wiadomość, zaraz Wam wrzucę artykuł z piękną moją tabelką, gdzie, gdzie pokazałam Wam, jak te stopy były nisko, potem wzrosły, a teraz spadają. No więc tak to wygląda. Na pewno niedobra wiadomość dla osób, które mają jakieś ogromne pieniądze na kontach oszczędnościowych, ponieważ banki będą te oprocentowania na pewno obniżały w związku z obniżeniem stóp. Więc to jest nasz drugi temat. Trzeci temat, Ryanair, do Ryanaira jeszcze wrócimy. Ryanair, pierwszy, pierwszy temat Ryanairowy, to jest bardzo duża zmiana. Powiem Wam szczerze, że przeze mnie niezrozumiała i nie wiem, czy potrzebna, czy niepotrzebna, mogłoby się obyć bez tej zmiany, a mianowicie taka, że najprawdopodobniej od pierwszego maja, ale mówi się powiedzmy od maja do lata, a tak naprawdę całkowite wejście systemu do końca roku, będzie wprowadzona nowa, nowa zasada polegająca na tym, że nie będzie można odbijać się w tych bramkach kartą pokładową, która jest wydrukowana na papierze. Ja nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię wydrukować sobie tą kartę pokładową, jak lecę samolotem. Mam ją po prostu gdzieś w torebeczce razem z paszportem i lubię sobie ją mieć um, wydrukowaną po to, żeby wiedzieć, że ona zawsze jest, że ona nigdzie nie zniknie, że mi się nie wyłączy telefon, nie wyładuje mi się telefon, że nie zgubię telefonu, że mi ktoś nie ukradnie. Natomiast od maja mówi się, ale nie wiadomo dokładnie od kiedy, będzie wprowadzona taka nowa zasada w Ryanairze, że odbijać się, czyli odbijać się na bramkach do wejścia do kontroli bezpieczeństwa i potem do wejścia do samolotu będzie można tylko i wyłącznie kartą pokładową, która jest na naszym telefonie. Sami widzicie, że na pewno nie jest to dobra zmiana dla osób na przykład starszych, które nie mają smartfonów, albo jeżeli nam się wyładuje telefon, albo jeżeli nam ten telefon zginie, gdzieś zostawimy nie wiadomo gdzie. Nie wiadomo, nie ma odpowiedzi na to, jak to wtedy będzie, co to się stanie, jeżeli nie będziemy mieli tej aplikacji, nie będziemy mogli aplikacją się odbić telefonem na tych, na tych czytnikach kodów kreskowych czy kodów Q R. Nie ma takiej informacji dokładnie dotyczącej opłat, bo na pewno się to będzie wiązało z jakimiś opłatami, ile trzeba będzie zabulić za to, żeby oni nam wydrukowali tą kartę. Ryanair w ogóle ma bardzo duże plany również zniesienia tych stanowisk odpraw na lotnisku, na lotniskach, czyli wszystko, żeby ograniczyć swoje wydatki i zwiększyć swoje profity, krótko mówiąc. Także to jest właśnie, Aneta pisze, problem z siecią, problem z odbiciem, nieciekawy pomysł i niepotrzebny. Również się zgadzam. Co komu przeszkadzają te papierowe karty? Co one komu przeszkadzają? Taki sam kod Q R, tutaj nie ma żadnych względów dotyczących bezpieczeństwa, że ktoś coś podrobi, przecież ten kod Q R tak czy inaczej trzeba odbić. Nie wiem, co komu te papierowe karty pokładowe przeszkadzały, tym bardziej, że wydaje mi się, że zamiast grzebać w tym telefonie, zamiast klikać, cudować i w ogóle, to po prostu mamy w ręku taką papierową kartę pokładową, odbijamy i przechodzimy. Moim zdaniem przynajmniej takie karty pokładowe papierowe, tacy pasażerowie odprawiają się szybciej niż ci, którzy grzebią w tym telefonie i nie mogą czegoś znaleźć. Także kochani, niedobra wiadomość, zobaczymy, kiedy wejdzie. Mówi się, że od pierwszego maja, no ale jak to zwykle bywa, najpewniej do końca roku ta zmiana będzie, będzie um, wprowadzona. Kasia pisze, a co ze starszymi osobami, jak nie umieją posługiwać się smartfonami? No otóż to, otóż to, nie wiem, nie wiem, co to będzie i dlaczego tak to Ryanair sobie wymyślił. Do Ryanaira jeszcze wrócimy. To jest nasz trzeci temat. Kolejny temat, słuchajcie, podwyżki benefitów. No i szykujcie się, szykujcie się tutaj na po prostu petardę. Podwyżki benefitów generalnie, podwyżki tych wszystkich świadczeń rządowych od kwietnia wzrastają. Natomiast dzisiaj powiemy o dwóch, a mianowicie pierwszy to Child Benefit. Child Benefit, czyli zasiłek rodzinny w Polsce, tutaj mówi się również zasiłek na dziecko, ono od kwietnia wzrasta. No i teraz, no i teraz głosujcie, ile rocznie, ile rocznie w funtach, ogłaszam głosowanie, dajcie znać w komentarzu, ile ta zmiana, która wejdzie w, w kwietniu dwudziestego piątego roku, ile rocznie zyskają osoby, które mają jedno dziecko. Weźmy taki, taki podstawowy. Na jedno, na, czyli na pierwsze dziecko, ile zyskają rocznie, jaka to będzie roczna podwyżka. Głosujemy. Proszę, mamy pierwszy głos, Katarzyna, sto piętnaście funtów podwyżki. No, daleko, daleko. Małgosia pisze pięć, Ania dwadzieścia pięć, Kamil pięć. No jest, bliżej jesteście niż Katarzyna. trzy funty rocznie. No nie jest tak źle. Kto zgadnie? Ania Niedzielska dziesięć. No blisko, blisko, blisko. pięćdziesiąt Mariusz pisze. Karolina dwadzieścia. Jesteś blisko bardzo, Karolina. dwanaście, piętnaście. Kochani, obliczyłam to specjalnie dla Was. dwadzieścia trzy funty czterdzieści rocznie wzrostu zasiłku rodzinnego dla dzieci. dwadzieścia trzy funty i czterdzieści pensów. Także można szaleć, można szaleć um, w stosunku rocznym oczywiście. Czyli podaję Wam te tygodniowe, tygodniowe wzrosty. Pamiętajcie, że Child Benefit wypłacany jest najprawdopodobniej w większości osób co cztery tygodnie, czyli trzynaście razy w roku dostajemy ten Child Benefit, kto oczywiście dostaje.
Z dwadzieścia pięć funtów sześćdziesiąt na dwadzieścia sześć zero pięć, czyli o czterdzieści pięć pensów wzrost tygodniowy na jedno i pierwsze dziecko, a jeżeli ktoś ma drugie dziecko lub więcej dzieci, to na te drugie, na, to na to drugie dziecko i na ten trzecie, czwarte, piąte, dziesiąte, piętnaste dostaje te obecnie szesnaście dziewięćdziesiąt pięć, a będzie dostawał siedemnaście dwadzieścia pięć, czyli jest wzrost o trzydzieści pensów. Generalnie, tak jak mówię, na pierwsze dziecko roczny wzrost dwadzieścia trzy czterdzieści, także można hu, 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 można zaszaleć. Um, więc no tak, a propos Child Benefitu, zawsze to jest temat, który Was interesuje. Pamiętajcie, że od zeszłego roku i w tym roku również tak jest, obowiązują nowe stawki progu, od którego ta pełna stawka Child Benefit nam się należy. Jeżeli jeden rodzic, powiedzmy, przyjmijmy taką sytuację prostą, małżeństwo, jest mama i tata, jeżeli jeden z tych rodziców, nieważne czy to jest rodzic pobierający Child Benefit, czy nie pobierający Child Benefit, zarabia więcej niż sześćdziesiąt tysięcy funtów rocznie i to jest taki zysk raczej, powiedziałabym, brutto, nie netto, to jest, to jest pensja po obliczeniu, powiedzmy, składek na emeryturę, ale przed podatkiem, czyli nie ta kwota, którą dostajemy na konto. Jeżeli taki jeden rodzic zarabia więcej niż sześćdziesiąt funtów, to już zaczyna mu się należeć mniej tego zasiłku Child Benefit. Pamiętajcie również, że H M R C nie wie dokładnie i on tego nie śledzi, ile kto zarabia dokładnie, tylko po prostu wszystkim jak leci wypłaca pełny ten zasiłek. Ale te osoby, które zarabiają pomiędzy sześćdziesiąt a osiemdziesiąt tysięcy funtów już od zeszłego roku, nie mają prawa do pełnego zasiłku. Ten zasiłek zmniejsza się o jeden procent za każde zarobione dwieście funtów powyżej sześćdziesięciu tysięcy. Czyli jeżeli zarobimy sześćdziesiąt jeden tysięcy, ktoś zarabia, to o pięć procent mniej należy mu się tego zasiłku, który później musi oddać w rozliczeniu rocznym, w takiej rocznej deklaracji podatkowej, jako high income charge. Natomiast, kochani, jeżeli ktoś, jeden przynajmniej z rodziców zarabia osiemdziesiąt tysięcy funtów, to nie należy mu się w ogóle, w ogóle całej tej rodzinie nie należy się już w ogóle żadna kwota, czyli zerowa kwota im się należy zasiłku Child Benefit. Oczywiście mówiliśmy o tym chyba w zeszłym tygodniu, że nawet jeżeli jeden z rodziców zarabia to osiemdziesiąt tysięcy funtów i nie dostaje kasy na Child Benefit, to warto się zarejestrować, szczególnie zarejestrować się na przykład na niepracującego rodzica, ponieważ wtedy naliczają mu się składki lata pracy i składki na ubezpieczenie społeczne, co jest bardzo ważne. Także to jest to. Child Benefit, tak jak mówię, wzrasta o no raczej niezbyt imponującą kwotę, dwudziestu trzech funtów czterdzieści, ale również wzrastają emerytury. I jeżeli ktoś z Was jest na emeryturze, to jest to w miarę dobra wiadomość. Przyjmijmy, że mówimy tylko o tej nowej, nowej emeryturze.
Ona w tej chwili wynosi dwieście dwadzieścia jeden funtów dwadzieścia tygodniowo, natomiast ona wzrasta od, do dwustu trzydziestu dwadzieścia pięć pensów. Oznacza to, że wzrasta o cztery przecinek jeden procent, to jest bardzo dużo, bardzo duży wzrost. cztery przecinek jeden procent to jest na pewno wzrost powyżej takiej na przykład, no, powyżej tego zakładanego dwa i pół procent, które byłoby najniższym wzrostem emerytur, według chyba inflacji wrześniowej, która była, która była dość, dość wysoka, czyli trzysta sześćdziesiąt funtów rocznie. No nie jest też kwota, która nie urywa wiecie czego, ale trzysta sześćdziesiąt funtów rocznie dla emerytów, myślę, że to jest jakaś tam pociecha, no na pewno lepsza niż dwadzieścia trzy czterdzieści na dziecko. Więc to jest, to są nasze wzrosty benefitów, czyli o tym powiedziałam. Kolejna rzecz, kolejna rzecz, kochani, to jest właściwie już chyba nasz ostatni temat, Modlin. Modlin, niezbyt dobra wiadomość, znowu dla osób latających z Modlina, ponieważ Ryanair nie dogadał się z lotniskiem. Właściwie te rozmowy się załamały, one trwały od końca dwudziestego trzeciego roku, kiedy to ten taki stały kontrakt wygasł i Ryanair tak operował w tym Modlinie jak chciał. Teraz te rozmowy się załamały tak naprawdę i Modlin będzie takim no, lotniskiem, które straci przynajmniej trzydzieści procent połączeń w siatce letniej. Nie oznacza to, że Ryanair w ogóle nie będzie latał z Modlina. Oni tam mają cztery samoloty, które mają tam bazę, więc na pewno te loty będą się odbywały, ale niestety, jak mówi, jaką, jak mu tam Michał Kaczmarzyk, który jest tutaj przedstawicielem Ryanaira, mówi, że z, muszą lekko ściąć rozkład względem poprzedniego sezonu letniego. Czyli w zeszłym roku z Modlina przewieźliśmy blisko dwa przecinek siedem miliona pasażerów, a w tym roku będzie to około półtora miliona pasażerów. Więc tak mniej więcej nie trzydzieści procent, tylko tak mniej więcej około pięćdziesiąt procent ta redukcja będzie wynosiła. Zredukuje Ryanair połączenia na kilku trasach również do Wielkiej Brytanii. I kochani, tutaj te trasy z Modlina, na przykład do Birmingham, do Leeds Bradford, do Liverpoolu, one mogą całkowicie zniknąć. Ryanair jednocześnie trochę bardziej rozwija lotnisko Chopina w Warszawie, więc może te loty gdzieś tam wrócą na te trasy. Natomiast no, o co się pokłócili? No pokłócili się o kasę. Ryanair, wiecie jak to jest, oni zaciskają pasa, chcą jak najmniej płacić za tą obsługę pasażera. Lotnisko Modlin też musi zarobić, no i nie dogadali się. Negocjowali, negocjowali, ale się nie dogadali. Także niedobra wiadomość, ponieważ będą właśnie te trzy trasy Birmingham, Leeds Bradford i Liverpool z Modlina ograniczone, kochani.
Dobrze, czyli powiedziałam chyba o wszystkim. Co ja tu jeszcze mam? No chyba wszystko, wszystko mam. A, i nasz ostatni temat. I ostatni temat, kochani. Za tydzień wiadomości będą nadawane w piątek jak zwykle, ale ten piątek to jest czternastego lutego. Kto wie, co to jest czternastego lutego? No oczywiście święto zakochanych. Przypominam Wam o tym, żeby um, kupić jakiś drobiazg albo zrobić coś, nawet nie wiem. Ja, ja nie za bardzo lubię kupować prezenty, ale zawsze kartkę dla mojego starego um, kupię i już mu bardzo fajną w tym roku kartkę nabyłam, um, ale cicho, bo jeszcze, bo jeszcze nie wie. Natomiast pamiętajcie, kochani, że to święto zakochanych to oczywiście ja, ja uważam, że celebruje się zakochanie i miłość i, i rodziny celebruje się zawsze, no ale powiedzmy, że tam w jakiś sposób um, będzie, będzie można uczcić to. Um, Ja akurat z mężem, my mamy wspaniały wyjazd, dziecko jedzie na narty, a my ze starym jedziemy, jedziemy na trzy dni na wypad, także bardzo się cieszę na to, zamiast prezentu. Dzisiaj w ogóle pani Ola też, słuchajcie, jedzie na, na wypad z psiapsiółkami, także dzisiaj tylko nadaję wiadomości i zaraz się zaczynam pakować, ponieważ jadę dzisiaj na, na, na wspaniały weekend z siedmioma innymi dziewczynami. Daję sobie takie prezenty od czasu do czasu i bardzo się cieszę. Natomiast dlaczego o tym mówię? Ponieważ czternastego lutego, właśnie w dzień walentynek, odbędzie się coś bardzo ważnego dla bardzo, bardzo wielu osób, szczególnie dziewczyn i kobiet. A mianowicie, kochani, do kin wchodzi czwarta część um, dziennika Bridget Jones. Jeżeli ktoś nie oglądał dwójki i trójki, jedynki również, albo zapomniał, co tam, jakie były przygody Bridget Jones w jedynce, dwójce i trójce, to naprawdę polecam Wam przez ten tydzień gdzieś tam na Netflixie, na Netflixie sobie przypomnieć, jakie były jej perypetie. Bridget Jones oczywiście u, uwielbiana, stara panna i wariatka na całym świecie. Kochani, do kin czternastego lutego wchodzi czwarta część przygód Bridget Jones. Ja oczywiście w tym kinie będę, nie wiem czy czternastego, ale na pewno w weekend będę oglądać Bridget Jones, więc przypominam Wam o tym, zachęcam Was do przypomnienia sobie, co tam u, u starej panny i wariatki się wy, wydarzyło do tej pory i życzę Wam jednocześnie miłego weekendu. Trzymajcie się, kochani, ściskam Was, żeby Was nie zasypał ten śnieg, żeby nie było aż tak zimno, żebyście nie musieli skrobać szyb. Życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, miłego weekendu, no i do zobaczenia w następny piątek w walentynki. Trzymajcie się, pa pa.